Siema, z tej strony witam was dzisiaj Rumcajs dwanaście, a dzisiaj takie krótkie ogłoszenie dotyczącego serwera. No to dzisiaj ze mną jest Jan,
Hejo.
Damian,
No siema, mówię, miałem laga, sorry.
<laughs> dobrze, Karol
Siema.
i Mateusz.
Cześć.
E, no to tak, dzisiaj to będzie bardziej takie oprowadzenie po tym serwerze. Serwer jest hardcore i jak dos- zginiecie, to dostajecie bana na siedem dni. Chyba że wykupicie S M S a, to od razu was odbanujemy. <laughs>
I od razu mówię, że nie jest hamachi, żeby nie było. Nie ma żadnych hamachi, jest zwyczajnie po prostu wpisujesz I P i wchodzisz.
Tak, to jest serwer kupiony na stronie OwnCraft. Zapraszam tam, bardzo są niskie ceny i naprawdę o, warto tam kupować serwer. Do tego będzie, e, będą podane kanały obu wszystkich prawie użytkowników.
I da, bardzo dobry hosting ogólnie.
Możecie ich odwiedzić. I tak, no to może trochę oprowadzimy po tym serwerze, bo tak tutaj nie będziemy sobie ze spawnu.
Nie wiem, czy się tu nie utopimy. Chyba nie, będzie można się wychylać, jakby co.
Tak.
Nie, można spróbować.
Dobra, tu mój mechanizm, który przed chwilą skończyłem.
Tak.
Dorabiałem, bo wcześniej był na dźwignię.
O, patrz, jak ładnie naprawiłeś.
Tak, i tutaj macie parkour. Na początek musi...
Czekaj, przeczytam. Kiczowaty parkour bez nagrody.
Nasz kiczowaty parkour stworzony przeze mnie i Krysika.
Kto to przejdzie, to jest mistrzem hardcore. No cicho no! Kiczowaty parkour bez nagrody. Kto to przejdzie, to jest mistrzem hardcora. Uwaga, grozi śmiercią.
Znaczy, może jakąś nagrodę damy, jeszcze nie wiadomo.
Ale warto przechodzić, bo wtedy jest mistrzem hardcora tego serwera.
Trudne, bardzo.
Tylko nie skacz tam, nie skacz tam.
Dobrze, no to idziemy dalej. Miasto nie jest zbyt duże, no bo jeśli to ma być hardcore, to raczej bardziej skupiamy się tutaj, żeby wam się pięknie grało i żebyście się dobrze czuli.
To jest tylko taki o. To...
Do tego od razu jeszcze zapomniałem wgrać, że będzie plugin M C M M O, którym będziecie mogli szkolić swoje umiejętności, na przykład lepsze kopanie, bieganie i tak dalej. Myślę, że dzięki temu pluginowi ta rozgrywka wzrośnie i będzie jeszcze lepiej.
Przedstaw Caritas.
Właśnie zapomniałem go dodać.
O, pokażę wam Caritas, chodźcie zobaczyć. Tak, tutaj się wrzuca itemek, jak, jak jest jakiś itemek niepotrzebny, a ktoś, kto potrzebuje jakiejś itemki, to może sobie wybrać, które chce.
Caritas, tutaj jest Caritas.
I zbiera
Tak.
Tutaj, tutaj się przychodzi.
tutaj. I się zbiera.
Jest.
To jest jakaś kręgielnia, jeszcze nie byłem na niej.
Tak, bo tu jest, y, ogólnie serwer jest taki, ma, ma rozrywki, nie to, że jakieś ułatwienia, tylko rozrywki. Y, admin otwiera to, czyli bierze, o, rozwala i...
Aha. <laughs>
Czekaj, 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 nie wchodźcie i się otwiera tą dźwignią, o. I wtedy się zaświeca dynia, że jest otwarte. I tak.
Okej.
I jak się na tym stanie, to kulka wpada tu i trzeba tak dorzucić tam y, bilet.
Znaczy bile, tak, bile, na pewno bile. Trzeba dorzucić tam tak kulkę. O.
Makowy krem.
Lub śnieżkę. O, no nie nadeptuj mi na to, bo mi wpada.
Czekaj, odsuńcie się.
Ale nie możesz na tym stać.
A, patrz,
Jej.
Ale nie możesz na tym stać.
patrz, trafiłem.
Patrz, to chodzi o to, że musisz się rozbiec.
Aha, nie ma.
Ja wiem, ja wiem, jak to się robi. Bez rozbiegu.
Czekaj.
Najlepiej się rozbiec.
Odsuń się.
Znaczy no.
O.
Do góry patrz, do góry.
No właśnie, patrz, patrzcie teraz na mnie.
Tak.
Patrzeć, patrzeć.
Dobra, to miało być informacyjne, nie jakieś.
A, nie doszło, nie doszło.
Dobra.
Dobra, dajecie, wychodzimy, bo to jest odcinek informacyjny, a nie kręgielny.
Chodźcie dalej, bo to miało być tylko informacyjne.
O.
No właśnie.
A tutaj jest posąg naszego przywódcy.
Taka informacja.
Tu jest nasza święta kura, która była naszym, naszą inspiracją i darmowe jajka przy okazji znosi.
To jest Iwan. No kto zmienił?
Nie, to będzie... No dobra, to nie będzie Iwan, później się zmieni. Tu jest zombie. Yy, nie, lepiej razy, znaczy na filmiku to oni wszyscy sobie jak są ciekawi, to nie, wejdźcie sobie sami. My tylko pokażemy z daleka zombiego. Można do niego wejść, pochodzić sobie.
A tam nic ciekawego nie ma. Sam tam byłem.
No ale można sobie wejść i pochodzić.
Tutaj jest, to jest jakiś blok, nie wiem, nie da się do niego wejść. A tutaj macie dom dla bezdomnych, czyli możecie się tutaj schronić.
To jest taki blok dla
Ale
Pierwszą pomoc na przykład jak się zespawnujecie.
psów, żeby było, nie?
A tu jest prysznic by ja. Prysznic by ja.
Możecie się umyć, ale coś...
e, niestety można przeczytać z pieca.
Najpierw było ja, ale zepsułeś.
Co?
Ja tu chcę wejść, no au. Ja chcę prysznic.
Wszystko jest dobrze.
O, prysznic, tak?
I tutaj jeszcze nie dokończyliśmy, bo tutaj mają się świnki spawnić, ale coś jeszcze nie wyszło nam i do końca się nie spełnią.
Ale zaraz będą. Zaraz będą. Ja to naprawię.
Ała, weź mnie wypuść.
A tutaj jest taki mały escape, który przechodzi, przechodzimy w ten sposób, że musimy właśnie na tej wodzie się utrzymać.
No tam.
Potem się z samego krańca wybić i, i nie wpadając do lawy. Przechodzimy. Tutaj dostajemy jakąś nagrodę, ona tam będzie w późniejszym czasie. No i to jest taki króciutki, bo to przecież bardziej skupiamy się na, na rozgrywce niż na tym mieście.
Nagroda, nagroda już jest, ale będzie chyba zmieniana.
No, kura zniosła jajko.
Chyba tak.
Kura zniosła jajko.
Wow, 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 wow. I potem wychodzimy i to jest coś... No to myślę, że chyba tyle. To było takie ogłoszenie na, w tym filmiku pod opisem, znaczy w opisie pod opisem. W opisie będą podane kanały.
A mogę nawet tak podać. No I P mogę podać teraz i będzie w opisie też pewnie będzie, no nie?
Tak, będą podane kanały subskrybentów i moich użytkowników, z którymi dzisiaj grałem. Tak, czyli
To jest, no, to chyba wszystko. <laughs>
no to chyba tak, no bo cóż by tutaj opis, wszystko będzie podane, więc nie ma się co mówić.
Uwaga, to jest hardcore i nie zabijać się tak, znaczy na tym parkurze, bo jak się zabijecie, to już...
Uwaga, pająk, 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 pająk.
Wow.
O właśnie, takie coś się stanie.
Zabiło go i ma bana, tak.
<laughs>
Mam jego itemki.
<laughs> No.
Jezu, skąd on miał trzy staki diamentów?
No właśnie. No, przynajmniej wszystko wyszło na jaw, dobrze, no.
Cóż to za cheater.
Było.
Ej, dalej mam te diaksy, ja je dalej zbieram.
Okej.
O lol.
Postawmy mu grób.
Dobrze, dziękuję za obejrzenie tego krótkiego, krótkiego, dziękuję za obejrzenie tego krótkiego
Będzie pisał grób Mateusza, tak, będzie, będzie, będzie.
To ja będę żegnał.
ogłoszenia. Jeśli się podoba, dajcie łapkę w górę. I to chyba tyle.
To
To do
Wiesz, co ja ci jeszcze proponuję?
narka. Cześć, żegnam was.
dzisiaj odcinek z...
Hałas, nic się nie dało zrozumieć.
Będzie dzisiaj odcinek w Elder Scrolls pięć Skyrim. Więc to tyle. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć!